Czego ona chce, ona chce, czego ona chce, czego ona chce, czego ona chce. Czego ona chce, ona chce, byś się postarał usłyszeć jej subtelny alarm. Czego ona chce, ona chce, byś docenił powaby ciała jej, ale nie od razu za nią szalał. Czego ona chce, ona chce, byś się postarał usłyszeć jej subtelny alarm. Czego ona chce, ona chce, byś docenił powaby ciała jej. Ja czasem myślę sam o sobie, głupi ty. Znów nie zrozumiałem, że zaprasza mnie do gry, a tam ktoś na końcu sali już na nią ostrzy swe kły, i w rezultacie z klubu ja będę wychodził zły. Czasem nie kumam, u nich wszystko jest odwrotnie. Mówi, że mnie nienawidzi, a spogląda na mnie zalotnie. Chce mnie zaczepić, mówi, wyglądasz okropnie, i w rezultacie czas oboje spędzamy samotnie. Nie wiem, czy chciałbym, aby to wszystko było prostsze. Obserwując uważnie, można w tym logikę dostrzec. By im nie dać się sprowadzić na manowce, muszę umiejętnie przed nią zgrywać czarną owcę. Chcesz, to zostanę dla ciebie złym chłopcem i wtedy będziesz mogła sobie węszyć podstęp. Lekarstwo to na nudę, ale czy zapewnia postęp? Może wolałabyś mieć do mnie pełny dostęp? Czego ona chce, ona chce, byś się postarał usłyszeć jej subtelny alarm. Czego ona chce, ona chce, byś docenił powaby ciała jej, ale nie od razu za nią szalał. Czego ona chce, ona chce, byś się postarał usłyszeć jej subtelny alarm. Czego ona chce, ona chce, byś docenił powaby ciała jej. Gdy łapiemy swój wzrok, ty wysyłasz mi kod. Ja wiem, że do mnie należy następny krok, a więc patrzę w bok i mówię, a ty zgrywasz szok. Ożywiona, bawi się biżuterią, a w powietrzu pachnie tak zwaną chemią. To nie Gucci, wiem to na serio. W powietrzu pachnie kobiecą kokieterią. W moim sercu spodziewa się awansu i śmieje się z każdego mego żartu. A męskie ego nie posiada dystansu i aprobaty potrzebuje jak pokarmu. Gdy łapiemy swój wzrok, ty wysyłasz mi kod. Ja wiem, że do mnie należy następny krok, a więc patrzę w bok i mówię, a ty zgrywasz szok. Czego ona chce, ona chce, byś się postarał usłyszeć jej subtelny alarm. Czego ona chce, ona chce, byś docenił powaby ciała jej, ale nie od razu za nią szalał. Czego ona chce, ona chce, byś się postarał usłyszeć jej subtelny alarm. Czego ona chce, ona chce, byś docenił powaby ciała jej.